Oto trzy szczególnie ciekawe wydania opowieści z Tysiąca i Jednej Nocy. Po pierwsze, wydanie od naszej księgarni z osiemdziesiątego dziewiątego roku, przygotowane na podstawie opracowania niemieckiego. Ilustracje to reprodukcje ze staroindyjskich miniatur znajdujących się w państwowych zbiorach w Berlinie. Kolejne wydanie to już wydanie znacznie obszerniejsze, bo wydanie, na które składa się aż dziewięć tomów. Przygotował je Państwowy Instytut Wydawniczy, a to jest tom dziewiąty. Wewnątrz również staroindyjskie miniatury. A dlaczego jest tak spore? Dlatego, że zawiera więcej baśni. To wydanie to istna wisienka na torcie. Przygotowało je wydawnictwo Gebethner i Woll w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, a ilustracje, na które patrzycie, wykonał Jan Marcin Szancer. To jak?